Widzowie, jeżeli chcecie więcej piosenek, to zasubskrybujcie i zalajkujcie mój kanał. A teraz przejdźmy do piosenki. Ej, osiem subów jest. Właśnie chciałem udostępnić tą muzę. osiem subów, hej. osiem subów. osiem subów, osiem subów, nagrywamy osiem. Jakbym wiedział, osiem subów, osiem subów to dla mnie, czego ty byś nigdy nie wiedział. Świeżo co kupioną, jeździmy furą, świeżo co zrobioną. Moja fura to jest rura. Moja fura tańczy sobie i jeździ. Zaraz zrobię wypadek tą furą. Osiem subów, osiem subów, wbijam kontyty duru, duru, sruru, kuru, dur. Osiem subów na kanale. Osiem subów, wlatujemy jakby. Osiem subów. Osiem subów. Osiem subów. Osiem subów, tańczę na szpitalu. Tańczę w szpitalu. Osiem subów. Osiem subów, tańczę na szpitalu. Na szpitalu.